Witamy z tego pa.
Witam Was w Begopayt. Dzisiaj przychodzimy do Was z serią um, jedzenia tak jakby w fast foodach, w sieci fast foodów.
Fast. Tak, dokładnie.
Między innymi właśnie McDonald's będzie, K F C, pizzę, no i teraz jesteśmy w Mom's Touch, czyli pierwszym e, fast foodzie, który dzisiaj zobaczycie.
I pizzę jedną zamówiły, jedną, tak. Dokładnie.
E, Mom's Touch jest ogólnie koreańską siecią e, właśnie fast fooda. Nazwa ta powstała z myślą, że to jedzenie jest tak dobre, jak właśnie em, jedzenie u mamy.
Jedzenie u mamy. Zrobione przez mamusię.
Dokładnie. Sprawdźmy. Frytki no nic specjalnego, one są... Czy u nas są takie frytki? Jakieś...
W K F C chyba można podobne.
Nie. Tak?
Nie ma?
One są po prostu z przyprawą. Dla mnie są dużo lepsze, ja je wolę.
A te są z czym?
Z serem. Z tym serem, którego ja nie lubię.
A.
Twoim ulubionym. Tak, w Korei można w fast foodzie kupować różne słodkie, dziwne rzeczy. I to ma, w środku ma być czekolada.
Nie, tofi. Genialne. O mój Boże.
Mm. Dobra. Mm. Zamówiłyśmy ziemniaczane kulki. Myślałyśmy, że te ziemniaczane kulki to jest cały, cały kubek. Ale okazało się, że tych kulek jest ile? Tyle. A reszta to jest po prostu, nie wiem, czy będzie widać, kola.
Ja nie będę tego komentować, no.
To jest kokuma, to jest batat. Chyba z czosnkiem.
Czuć.
A ja sobie zamówiłam burgera, bo jestem bardzo głodna. Z jajkiem i z kurczakiem. W sumie wszystkie, wszystkie burgery z Mom's Toucha są z kurczakiem.
Ale zauważyłaś też, bo na przykład w Polsce nie wydaje mi się, żeby to było aż tak popularne, a w Korei do wielu burgerów się daje jajko i do wielu w ogóle rzeczy się daje jajko.
Że? Mm. Białko.
Białko. Zdrowe. W Korei jest bardzo ciekawe to, że oni jakby w swoją kulturę wprowadzają zdrowe rzeczy.
Mm.
Na zasadzie właśnie luźniejsze ubrania, które nas nie opinają, po prostu są zdrowsze dla naszego organizmu, dla naszego krążenia i tak dalej. Tak samo klapki, że jakby ja, ja teraz na przykład sobie nie wyobrażam, nie wiem, pójść gdzieś blisko i zakładać buty, naciągać to na stopy, żeby ta stopa po prostu się miażdżyła w tym bucie, tylko po prostu zakładasz klapkę i wychodzisz.
Mm. To samo. Skarpety i klapki.
Mm.
Złoto. Nie wiem.
I to jakby, i to jest piękne, że w tym nie ma nic dziwnego, że ludzie jeżdżą metrem.
Mm, w klapkach.
Jak pada deszcz, oni nie ubiorą, oni nie ubierają zwykłych butów, bo one...
Mm. Albo kalosze, albo zwykłe gołe stopy.
Tak, bo po prostu jak pada deszcz, to jak masz klapka i gołą stopę, to jakby ta skarpeta i nie masz tego, tylko po prostu jakby woda dotyka twojej gołej nogi, szybciej się to wysuszy.
No. I masz umyte nogi.
Nie jest to niekomfortowo.
<laughs>
Nie jest to niekomfortowe, tylko po prostu masz mokrą stopę i tyle.
No, no mi się strasznie, strasznie dużo rzeczy zmieniło, od kiedy żyję ogólnie w Korei. Kwestia podejścia do związku na pewno mi się zmieniła. Że kiedyś myślałabym na zasadzie, tak jak miałam ze swoim pierwszym chłopakiem, że widywaliśmy się codziennie.
Że tak jakby to było takie mutual, w sensie, że musisz, że tak jakby to jest oczywiste, że kończysz szkołę, idziesz do chłopaka i tak jakby niby masz przyjaciółki, ale tak jakby mimo wszystko ten chłopak jest jakby pod względem może spotkania, nie pod względem stricte wartości.
Jest na pierwszym miejscu. Przypomnieć ci, ile my się spotykałyśmy?
Kolejna rzecz, że tak jakby nie randkuje się tylko i wyłącznie w domu. W sumie w ogóle się nie randkuje w domu. Tak jakby
Tylko te takie totalnie już długo...
tak długo istniejące związki, na przykład już na zasadzie trzech, czterech lat, to tak. Ale te pierwsze dwa lata, gdzie po prostu się ludzie poznają, no bo to jest oczywiste, że nie możemy poznać człowieka w ciągu dwóch, trzech miesięcy.
Znaczy czekaj. Znaczy to właściwie nie jest tak, że jakby randki spędzane w domu to już jest ten moment, w którym mieszkacie razem?
Mm.
Że raczej się nie przychodzi, że ktoś do kogoś przychodzi.
No. Tylko na zewnątrz.
Tak.
I właśnie jak uwielbiam kulturę randkowania w Korei pod względem wychodzenia razem, że tak jakby chłopak jest po to, żeby z chłopakiem się razem napić też. Jakby to nie jest tak, że tylko z koleżankami się mogę napić, ale też mogę z chłopakiem wyjść i się dobrze bawić. Też mogę z nim, nie wiem, pójść właśnie do takiego sulci i razem mieć po prostu z tego fun.
No bo w Polsce jest totalnie kultura spotykania się w domu.
W domu. Mm.
Że raczej po prostu jest, no halo, przyjedziesz do mnie?
Posiedźmy, obejrzyjmy film. Mm. Znaczy, wydaje mi się, że to też na to też ma wiele rzeczy wpływ.
Po prostu Polacy mniej, mniej zarabiają i mniej mogą wydawać.
Effortu? Mniej. Mm. A w Korei nawet jak się ma part-time job, w sensie pracę na pół etatu, to nie masz problemu, żeby iść na randkę i wydać, nie wiem, czterdzieści dolarów. No bo to są cztery po prostu godziny w barze.
Mhm.
Na kuchni czy jako kelnerka. Podejście do nauki mi się na pewno zmieniło.
Oj tak.
Bo jeżeli w Polsce uważacie, że ciężko się uczycie, to, to się nic nie uczycie.
To jest akurat prawda.
Znaczy ja tego już nie muszę mówić.
Niestety.
Ona jest tutaj od sześciu miesięcy.
Szczerze, nigdy w całym swoim życiu nie uczyłam się tak, jak uczę się teraz, taką ilością godzin, z takim nakładem po prostu siły i chęci do tego, a w dalszym ciągu mogę powiedzieć, że, że mi do bycia na dobrym poziomie i wystarczająco, żebym ja w głowie u siebie czuła, że wystarczająco się nauczyłam,
Codziennie. Mm. To jest mało.
to nie wiem, ile musiałabym nad tym siedzieć.
Koreańczycy są uczeni na takiej zasadzie, że nie masz jednego tak jakby jednego obiektu, tylko prócz jednego obiektu jest jeszcze jest całe wszystko wokół. I oni to wszystko wokół widzą. A my jesteśmy uczeni, że skupiamy się tylko i wyłącznie na jednej rzeczy, na konkretnej rzeczy. I to jest problem, stara. Bo to widać podczas nauki, że nam jest ciężko się skupić na wielu rzeczach jednocześnie, gdzie oni na przykład pochłaniają już wiedzę z różnych tak jakby powiedzmy gałęzi, a my musimy najpierw się skupić na jednym, żeby pójść dalej. A oni prócz tego jednego widzą resztę.
To jest społeczeństwo, które, które bardzo patrzy, które wszystko widzi.
Wszystko. Mm.
W sensie oni nie muszą do końca tego, tego skomentować, oni mogą to zatrzymać dla siebie, ale nie myślcie, że oni tego nie zauważyli, bo oni to zauważyli.
Analizuję. Mm. Mm. No.
Ja na przykład pamiętam, jak właśnie byłam na pierwszym poziomie i na przerwie wyciągnęłam szczotkę. Jakby w Polsce żadna nauczycielka by nawet po, na to nie zwróciła uwagi. No laska sobie po prostu czesze włosy i tyle. A w trakcie y, lekcji y, nagle pani chciała nas nauczyć słówka szczotka i się, się zwróciła do mnie, czy mogę jej dać szczotkę, bo, y, bo widziała, że ma. Gdzie ona sprawdzała innym uczniom y, zadania i kątem oka po prostu zobaczyła, że ja gdzieś tam na końcu z tyłu klasy sobie czeszę włosy. I wiedziała, że Gosia ma szczotkę.
Mm.
Oni na przykład, nie wiem, widzą też to, że sobie y, zafarbowałam odrost, że wyglądam inaczej, że obcięłam dwa centymetry włosów, że ubrałam na przykład dzisiaj sukienkę, a pięć dni z rzędu byłam w spodniach, więc muszę iść na randkę w takim razie, skoro przecież ubrałam dzisiaj sukienkę.
Całe życie. Dziękuję Wam bardzo.
I zapraszamy do, do kolejnego.
Do kolejnego. Bo będą dzisiaj goście specjalni. To dzisiaj razem z, z naszymi znajomymi po prostu zjemy różne dziwne kanapki z McDonalda, których po prostu nie możecie zamówić w Polsce. To jest tylko i wyłącznie edycja, którą tutaj produkują w Korei.
Um, my name is Lina. I'm from Ukraine. I can actually can understand what you're saying, so <laughs> but still we can speak English because he doesn't understand.
Yeah.
So, and um, I live in Korea for like almost ten years, and I'm an artist. And
Yes, she's an artist and probably we're gonna upload like her Instagram because I mean she's really amazing and she's really talented.
oh my god,
I'm Thei. Uh, sometimes I know how to art too. And yeah, I'm a tattoo artist in Korea.
It's so awkward, right?
um, yeah, it's
The other side, like,
But
opposite.
Oh, that's no.
<laughs>
I'm teaching you how to open.
uh, how, how to open
Like this is this is the proper way how to, to open a burger. You have to open it upside down like this because it's easier to eat.
upside down? Uh, okay.
Trust me, I'm a pro McDonald's eater. It's good. It's a little sweet because you know it's Korean taste.
A little sweet, okay.
They always like do the.
Yeah. What about spiciness?
Mm.
There's nothing <laughs> spicy about it.
But
So this one is McChicken mozzarella. Yeah. And I don't know, I'm not sure if we can buy it in Poland, but probably it's only like Spanish edition in McDonald's, like in Korea.
mm,
Yeah, kinda European.
how we this is how we open the burger.
Okay.
Just don't follow him, okay? He don't know what he's doing. So like,
Mm.
yeah, okay. I can taste.
Mm.
It's actually pretty spicy though.
Is it?
Mm-hmm.
Yeah, I think so.
Mm.
Because I can also smell it.
Uh, It's like tomato.
Mm.
I can feel strong flavor.
Tomato sauce. <laughs>
Tomato sauce.
Tomato.
Okay, for people who doesn't like spicy, I will not really recommend it.
Mm-hmm.
But like for people who just find the spicy food, I'll give it like eight.
Eight. What about you, Thei?
Yeah.
Because you didn't tell your opinion.
This one, I would say seven.
Seven. <laughs> Why seven?
Yeah.
Why seven?
I mean, that's the highest that I can give.
Gosia's burger. I, she already knows the taste.
Yeah.
Yeah, but it's really good one in Korea. So she wa-, she also uh, wants to, yeah, she was also wants to eat today, yeah.
I just wanna eat this, so it's not my first try. Burger just like a burger.
A bu-, burger, like just a burger.
Burger like a burger.
It's good.
I mean, probably it's also in Europe, right?
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, they, they have it
Mm-hmm.
Yeah.
in Europe too.
Yeah.
Okay. Oh.
It smells fish.
<laughs>
It's a fish. It just smells like a fish.
Yeah. It's, it's, it smells like a fish.
But the first time it came out, it's really like famous.
Yeah, probably because they did, they wanted, yeah.
Yeah.
<laughs> Let me try.
I think the shrimp one is better.
Do you want?
Mm.
This one?
Only in Korea because bulgogi is traditional food, right?
Mm.
The best one.
Mm. Sweet.
It tastes like hamburger, just with different sauce. <laughs> What's the weirdest thing in Korea when you just came here?
Like, I don't know, there's just way too many shit. But for me, most shocking was uh, people, like whole family going to sauna and being naked.
Uh, and they are naked? Like all families, they are going together?
Yeah, like like they, like even even like mom-in-law, just she can like if you marry her son, yeah, she's just like, oh, let's just go all together, and, and you, they'll bring you with the grandma and cousins, and it's like really uncomfortable.
Together? 찜질방. I didn't know that actually.
Yeah, they can go whole family together, like grandmas and everyone naked.
They are naked in sauna.
Yeah, totally naked. So like, it, it it's just a kind of trauma.
They see pee pee each other? <laughs>
<laughs> Definitely. And not only P P.
Okay, what about you, Thei?
Good thing or bad things?
I mean, both.
Um, some ajushi doing acrobats in the subway. <laughs> Like, I, or like when they're emph- emphasizing something.
That's usual.
Yeah.
Or like,
What about you, Gosia? What was the weirdest thing? I mean, so far, because Gosia uh, has been living here like already for six months, yeah.
Yeah, like six months. Se- no, seven, right?
Seven, seven already, yeah.
For me, for now, it's like a just a ajoshi stare, like they staring at me, yeah, in subway.
Mm, they, they, they are just staring at you.
Perverts.
Perverts.
Yeah.
Not in a good way staring. Not like old
Yeah, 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 yeah.
<laughs>
people in Poland or Ukraine. They're just like,
Like, like they, they just like,
Yeah. Hello, I wanna touch you. <laughs>
I wanna touch you. You look sexy.
you look so sexy.
Uh, you have mom.
Yeah, you have mom.
You have good mom.
no. Are you are you open minded?
Well, actually, it was, it was kinda weird. I mean, to me, like mm. for me, like When I realized that, especially like teenagers and adults, they are definitely more open-minded than European people.
Mm. That's true.
That's true. Like they don't respect each other at all.
Yeah.
Like honestly, they just behave like a slut. Like, and it's about like guys and girls, like whatever. I don't want to judge. It's just like they just hang out. They are having like a good time, and that's all. Like, like people are just changing. Like, still, like okay, next.
Yeah, true. Selfish.
Yeah, really selfish people.
Yeah.
Yeah, like Korean, they are really selfish.
<laughs> We just seen this thing.
<laughs> Sorry, sorry, guys.
Sorry, sorry.
And good thing, I don't know, like teachers, like at school, they are really, I think like they are ki- kinder to foreigners compared to Korean.
Mm.
Yeah. And really they care and they try to always um, help you. Yeah, with everything. That's really good and also it's really helpful. Yeah, I think that's all.
I mean, everything is open until morning. That's a good thing. I don't know if it's like, yeah, because most of European countries, I guess, and like America, Canada, yeah, ele-
Mm, really convenient. Until eleven, twelve?
Hmm.
everything closed at maximum like eleven, twelve.
Yeah.
But here, like if you are hungry, you can just like, you know, you can call delivery and like you can order chicken pizza, like anything you like.
Mm.
They give you a huge catalog.
Mm.
There's lots of food, like burgers, whatever you want.
Mm. Nice.
So one is cheese, one is meat.
Yeah. No.
I thought they're supposed to cut this, no?
Yeah, it's supposed to, but yeah, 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 yeah.
Because it looks like they it was cut already.
I mean, we're gonna just take a bite, I guess. Okay.
Surprise!
Okay.
What is this?
Big bite. Bite. Like I am kind of bigger fan of that.
Oh my god.
Like with cheese, it's good, right?
Mmm. Oh my, it's good.
It's kind of like a Polish or like Ukraine taste.
Mm, mm, mm-hmm.
Like you, <laughs> you have you have pierogi.
Get out!
It's like pierogi with cheese.
Mm, mm, mm-hmm, mm-hmm.
Yeah, like
Also, also we call it like tvorog.
It's good. Good.
twaróg.
Tvorog.
<laughs> Which one is better? Yeah, definitely.
Mm.
This
This one,
She tried to understand.
is
She's like, mm.
this one is like nine out of ten.
I don't really know, really. I don't
yeah, this is four.
You like it more?
really know. Yeah, I yeah.
Four.
Really?
It's really good.
Mm.
Like this one?
Yeah.
Are you weirdo?
Like what is this?
It is. <laughs> Yeah, and chicken.
It's a tteokbokki and
And chicken. Sweet.
it is sweet. It's not spicy. It smells like spicy. You have to try, otherwise.
Yes, you.
Uh,
Cut, cut.
I mean, it's good, but it's sweet.
Yeah.
I miss Korea.
But honestly, it doesn't taste like it doesn't taste like tteokbokki.
What does it mean? Yeah, it doesn't taste like
It's supposed to be like chewy, but this one's just like crispy.
before um, eating bulgogi burger. <laughs> Let's talk about <laughs> Korean guys.
Korean guys.
Yeah, I think they are like three main types, which is Hongdae guy, Gangnam guy, and Itaewon guy.
Itaewon.
There's anything characteristic, like special about like Hongdae guy?
You first.
Yeah.
You go first. Because you're Hongdae guy, so you go first.
<laughs> Is your
He's fake Hongdae guy. Flex, flex. Flexing girls. His Instagram will be in comments.
The first thing that comes into my head
Yeah.
Mm.
is fuck boys.
Facts.
Facts. Yeah.
<laughs> You see, you agree.
Insane.
<laughs> How Itaewon? Are they like the same vibe or like
No, different vibe.
No, different.
how are you getting approached by guys here in Korea?
I think like in Itaewon, they don't treat you as a something special. You're just normal person as a as like Korean.
Mm. Mm.
So you feel more natural and more comfortable. What about Gangnam? Um,
Just rich guys with a, a lot of confidence.
it's it's different level.
It's different level with a lot of confidence. They don't even treat you like human being, just like treating you like a toy, like different level.
Yeah. Yeah. If you don't have money, yeah.
Like, oh, okay, I got a money. I'm gonna flex my Rolex. Oh, there's my car outside. Like, okay.
Come.
I have a money, so probably you are mine already.
Yeah, true.
I'm gonna show you some
So girls, if you're looking for a sugar daddy, you should go to...
No, thanks. I'm fine.
university or library.
This is not what I wanted to say. I want to say Gangnam. <laughs> I mean, because mostly they're like sugar daddies, I guess, like old people, like old guys.
Yeah.
Are they?
Oh, yeah.
Level, you know.
Which one is the worst? I mean, what kind? I mean, which type?
Hongdae guy.
It's Hongdae guy, definitely.
Hongdae.
Yeah, Hongdae, definitely.
So one, two, three.
Hongdae.
Hongdae.
Hongdae!
<laughs> Don't go there.
Don't, don't go there.
<laughs> You gonna you you see that?
You see that? You, you see that?
I work in Hongdae, okay?
Exactly. <laughs>
Exactly.
I don't party. I work in the party.
So last one.
I think it's gonna be super, super sweet. But at least it tastes like bulgogi.
Like the bulgogi.
Mm.
I'm scared. In McDonald's.
Mm, better, better.
It's sweeter. Better?
Better.
Not sweeter. It's even salty. Like better, right?
It's good.
Mm.
At least it tastes like bulgogi, you know? Right?
I don't like it.
I mean, like how he's like, I don't like it, and just keep eating.
You don't like it? I yeah. I mean, he's kind of like my father.
Just put it down.
My father was like, who is eating that McDonald's? I don't understand it. It, it do- doesn't taste good.
Don't buy it anymore. Like, is there a price? Can you give me a price?
And this sauce, not good, but
But not bad, you know, I'm just hungry.
Dzisiaj przychodzimy do Was z najdziwniejszymi pizzami w Korei, na które się po prostu nakłada jakiekolwiek
Różne rzeczy. Jabłka, makaron, ziemniaki.
Wzięłyśmy połowę z ziemniakami z musztardą, a drugą wzięłyśmy z bulgogi. To jest tradycyjna potrawa koreańska z ananasem. Tak.
Ja się nie mogę doczekać, bo od rana nic nie jadłam.
Ja też specjalnie na to czekałam. Czuję, jakie to jest grube.
I to jest też kolejna y, rzecz. Y, ja generalnie jestem, y, robię swing w y, różne strony, czasem jem mięso, czasem nie jem mięsa, ale staram się go nie jeść, a tutaj jak, jak zwykle pizza, która mogłaby być dla osoby, która nie je mięsa, oczywiście co?
Ta pizza... Mm.
Ma w sobie y, kawałki, nie wiem, czy to jest bekon, szynka.
Boczek. No. Ciasto z ciastem.
No w ogóle nie czuję tej pizzy. W sensie ja czuję ziemniaka.
Ciasto z ciastem. Ja też.
Nie czuję, ja się czuję, jakbym jadła obiad od mamy. Znaczy bardziej od taty.
Jakby średnia pizza.
No, jeszcze ona coś ma w środku. W sensie ona jakby pod tą warstwą.
Kukurydza. Nie stara, to jest taki gruby ser. To jest całe wszystko w serze.
Mhm.
Ogólnie dobry ziemniak.
No, ale wydaje mi się, że będzie lepsze z sosami. Jak się zakryje smak tego sosem po prostu.
To będzie inny poziom. Bardzo proszę. Jak oceniasz tamtą pizzę? Na takie mocne.
siedem na dziesięć, dlatego że jestem zszokowana tym, że mogłam to zjeść. Ale tylko dlatego. A jakby tego nie brać pod uwagę, to nie kupiłabym jej <laughs> drugi raz, żeby ją... O, nie kupiłabym jej nigdy, gdybym na przykład miała ochotę na pizzę i siedziała sama w domu.
Ja chyba trzy na dziesięć. Tak jakby dobry ziemniak. <laughs> Mm, ja jestem fanem tego. Zadziwiająco za dobre. Zdecydowanie lepsze.
No.
Bo tu jest więcej smaków. W sensie to jest słodki, słony, a ten ziemniak i jej ciasto razem jest strasznie mdłe.
I dlaczego ludzie nie lubią pizzy hawajskiej?
Nie wiem. To jest pytanie.
I to jest dobre.
No dobre, dobre. Ej, za dobre. Kiedy odkrywasz, że pizza hawajska wcale nie jest zła.
I dla mnie ta pizza ma vibe serio. Kanapki z jajkiem i dżemem. Naprawdę. Też dobre.
Tu ogólnie też są w Pyeonijomie, w sensie w sklepie spożywczym są, w sklepach spożywczych są mm, na przykład kanapki na słodko z bitą śmietaną i truskawkami w środku.
Mhm.
Takie, takie, nie, szczerze, myślałam, że będzie gorzej, a ta pizza,
I serio. A ja ci mówiłam, ja ci mówiłam o tym, że ona może być dobra. Tak samo jak te, które...
szczerze myślałam, że będzie na odwrót, że ziemniaki będą lepsze.
Mm. No to nie, to ja ci mówiłam, widzisz?
Chciałam... Jezu, pan z ochrony idzie.
Czemu, co powie nam coś?
Nie wiem.
On się chyba wystraszył, bo chyba chciał podejść, ale zobaczył, że... Mhm. Idzie, czai się. W kaloszach pan, czemu on tu idzie?
Nie wiem, sprawdzić, co robimy. Czemu tu przyszłyśmy? A, bo ładny view. Tak, bo my ogólnie jesteśmy teraz na terenie szkoły. Tutaj uniwersytety mają e, parki. W sumie każdy uniwersytet w Seulu ma park. Nie tylko w Seulu. Bo ogólnie to jest trochę inaczej niż w Polsce. E, tutaj są kampusy, w sensie, że nie ma tak jakby e, w całym mieście porozmieszczanych budynków, w zależności od kierunku, tylko e, po prostu tak jakby w jednej lokalizacji znajduje się dwadzieścia trzy budynki się znajdują. No. Hejka, my tutaj przychodzimy do Was z podsumowaniem w sumie dzisiaj. E, chcemy mniej więcej tak opisać i e, sobie przypomnieć, co jadłyśmy.
Co jadłyśmy, co nam najbardziej smakowało.
Tak, dokładnie. Więc zacznijmy najpierw od Gosi.
Więc tak, e, ja chyba mimo wszystko dalej pozostanę przy słodyczach i dla mnie chyba przez to, że moje ukochane czekoladowe kulki z tofi były w Mom's Touch, no to ja jestem Z tofi, były z tofi.
Mm. One były z tofi, nie z czekoladą? Okej, no dobra, no. Okej.
Więc ja chyba zostanę przy czekoladowych kulkach z Mom's Touch i to by była właśnie ta rzecz, którą chciałabym na przykład przywieźć moim rodzicom, jakbym leciała do Polski.
Matko. To ja y, z McDonalda y, burger z krewetką, zdecydowanie najlepsza rzecz.
A ty?
A na drugim miejscu burger z Mom's Toucha ze względu na wielkość, bo te kotlety z kurczaka są po prostu bardzo duże. E, no i można się nimi najeść za dość rozsądną cenę.
I jest naprawdę bardzo duży wybór, bo na przykład w Polsce też z tymi wege tortillami było bardzo średnio, na przykład w Mom's Touch też jadłyśmy e, bez mięsa w ogóle, tylko z samym jajkiem, więc
Mm, też są z jajkiem. Ale zdecydowanie McDonald's na pierwszym miejscu, no.
tak, no.
Zdecydowanie lepszy niż e, Wege Burger.
Zdecydowanie w-, jadłam w Polsce wege burgera i e, nie polecam, a shrimp burger to jest naprawdę...
No, ja jestem ogólnie fanem mięsa, ale, ale akurat, ale dla Shrimp Burgera mogłabym zamienić Big Maca, mogłabym zamienić Big Maca, no.
<laughs> Ale dla shrimp burgera można by było. Naprawdę? Aż tak?
Mm, mogłabym, no, bardzo dobra. Z pizzami, em, no po prostu, po prostu zjadłyśmy.
Po prostu zjadłyśmy, żeby się nie zmarnowało.
Aczkolwiek ta hawajska, w sensie te bulgogi z ananasem naprawdę nie było złe.
Mm.
E, więc co, na pierwszym miejscu u ciebie?
Chyba mimo wszystko jednak McDonald's.
McDonald's.
Tak.
Okej, czyli w sumie nasza opinia jest taka sama. Pierwsze miejsce McDonald's, drugie Mom's Touch, a trzecie chyba mimo wszystko K F C.
Donald, Mom's Touch. Tak. Ja, ja się polubiłam z, pi- z pierogami z fasolą, no.
Pierogi.
Polubiłam się.
Przecież to z twarogiem, co Lina mówiła, dobre.
Mm, no też okej.
Mi lepiej to smakowało, bo to miało smak takich pierogów z twarogiem na słodko.
To ja dalej fasolę. Tak, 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 no.
O Boże, zjadłabym. Tak.
Prawda.
No to co? To na dzisiaj wszystko. Tutaj macie nasze konta Instagramy. E, prosimy o subskrypcję. E, no i co? Zostańcie z nami na dłużej i widzimy się w następnym odcinku.
Odcinku.
Pa, pa!